Stany Zjednoczone można kochać, ale i nienawidzić. W dzisiejszym odcinku pokażę wam raczej te pozytywne, choć i absurdalne sytuacje. Zapraszam do oglądania 10 ciekawostek o USA. Przenosimy się do Santa Monica w Kalifornii, gdzie znajduje się restauracja Opaque, która reklamuje się, że jeżeli oddasz im swój wzrok, to oni zagwarantują ci multisensualne doświadczenie. Je się w całkowitej ciemności, przez co nasze zmysły słuchu, węchu oraz dotyku wyostrzają się. Po wejściu jesteśmy prowadzeni do specjalnego holu, gdzie można się zapoznać z menu. Po zamówieniu przedstawiony nam zostaje kelner, który prowadzi nas korytarzem do całkowicie ciemnej restauracji. Goście często mają nadzieję, że ich oczy w końcu przyzwyczają się do ciemności, jednak jest to niemożliwe. Podczas jedzenia skupiasz się na głosie znajomych, woni jedzenia i smaku, jaki kreuje się w ustach. Co więcej, pomysł na restaurację nie kończy się na samej jej nietypowości. Właściciele mają nadzieję, że po posiłku w tej restauracji ludzie zaczną doceniać możliwość widzenia swoimi oczami i zwiększy się świadomość o ludziach niewidomych. Dodatkowo często zatrudniani są tam właśnie niewidomi. Wchodząc w Google Grafika możemy sprawdzić zdjęcia właśnie z tej restauracji. Zostajemy w temacie jedzenia. New Haven to miasto w stanie Connecticut. Można tam zjeść w restauracji, która po raz pierwszy zaserwowała hamburgera. W 1900 roku do Louis Lounge wszedł zabiegany mężczyzna i zapytał, czy może dostać podawanego tam steka na wynos. Właściciel Louis Lassen wsadził kawałek mięsa z cebulą i pomidorem pomiędzy dwa kawałki chleba i tak powstała kanapka hamburgerowa. Gdy odwiedzimy to miejsce teraz, to zobaczymy, że kanapka dalej podawana jest jak z tamtych czasów przez prawnuka pana Lassena. Jedyna możliwość to dodanie sera, ale wszystkich obowiązuje surowa zasada lokalu, czyli żadnych sosów. Arizona słynie ze swoich kaktusów saguaro, przez to stan ten bardzo kontroluje ochronę tych roślin. Jakiekolwiek niszczenie lub ścinanie tej flory zostało w tym stanie całkowicie zakazane. Kaktusy te bardzo długo rosną i są ważne dla ekosystemu gorącej Arizony, dlatego w celu ich chronienia powstał Park Narodowy Saguaro. Ścinanie tych kaktusów nawet na swojej posiadłości może grozić poważnym karą pieniężnym, a nawet od 1 do 3 lat więzienia. Do naruszeń zalicza się kradzież, nielegalne zbieranie, kolekcjonowanie, transport z miejsc chronionych czy popularne ostatnio strzelanie dla rozrywki do kaktusów. Innym powodem zabronienia samodzielnego ścinania kaktusów jest ochrona mieszkańców Arizony. W 1982 roku niejaki David zaczął strzelać w wiszący nad nim kaktus. Kawałek kaktusa ważący 230 kg odleciał i upadł na mężczyznę, miażdżąc go i jego samochód.
Wyścigi NASCAR są jednym z najpopularniejszych sportów w USA, ale mało kto wie, że żeby wziąć udział w tym wyścigu, kierowcy nie muszą posiadać prawa jazdy. Co więcej, wielu profesjonalnych kierowców, którzy uczestniczyli w tym wyścigu, mieli w czasie zawodów zawieszone prawo jazdy. Na przykład Kyle Busch, który jeździł 200 km na godzinę na drodze 70 km na godzinę, lub Scott Wimmer, który nie przeszedł kontroli alkomatem. Pewnie wielu z Was słyszało słynną piosenkę Sweet Home Alabama. Co ciekawe, jest w Stanach dokładnie takie miejsce, czyli Sweet Home w Alabamie. Historyczny budynek w mieście Bessemer został zbudowany dla pana Sweeta, który był właścicielem zakładu pogrzebowego. Często słyszymy o klęskach żywiołowych w USA, takich jak huragany czy tornada. Stan Missouri jest często atakowany właśnie przez tornada. To tam w marcu 1925 roku zawitał najgorszy w historii. Żywioł wówczas zniszczył 15 tysięcy domów, zginęło niemal 700 osób, a 2000 trafiło do szpitali. Mall of America w Bloomington w Minnesocie jest czwartym co do wielkości centrum w Stanach Zjednoczonych i przyjmuje 40 milionów osób rocznie. Każdy je zna i kojarzy ze Stanami, a mało nawet Amerykanów wie, że właścicielami tego miejsca są tak naprawdę Kanadyjczycy. Wracając do dziwnych zakazów w Massachusetts, bardzo pilnuje się ochrony gołębi. Według prawa, ktokolwiek umyślnie zabije lub wystraszy gołębia z jego aktualnego zamieszkania, może dostać karę $20 lub w gorszym przypadku miesiąc więzienia. Większość ludzi, myśląc o Dniu Niepodległości Stanów Zjednoczonych, myśli o 4 lipca 1776 roku. Bardziej dokładną historyczną datą byłby 2 lipca, ponieważ to właśnie wtedy w Filadelfii zagłosowano za przyjęciem rezolucji w sprawie niepodległości. Polityk John Adams powiedział wtedy, że 2 lipca 1776 będzie najbardziej niezapomnianym momentem w historii. Słynny znak Hollywood był oryginalnie zaprojektowany, aby być reklamą dla rozwijającego się poniżej handlu nieruchomościami. Miał stać przez pół roku, ale później w 1949 roku miasto Los Angeles przejęło znak i zostawiło go na stałe, zmieniając oryginalny napis Hollywoodland na słynne Hollywood. Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał i zostawicie pozytywną ocenę. Jeśli chcecie kolejne 10 ciekawostek, to zostawcie ich jak najwięcej. No więc na dzisiaj to tyle. Piszcie swoje ciekawostki w komentarzach albo te, o których już słyszeliście, a były w tym filmie. Tak czy inaczej, ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się, no i cześć.